Sobowtór Taorana finalnie dotarł do mrocznego pagórka. Dostarczone informacje uzmysłowiły czarodziejowi, że to miejsce jest do szpiku kości przesiąknięte złymi mocami. Młodzi mieszkańcy wioski przygotowali upiorne przedstawienie. Taniec wokół paleniska oraz symboliczną walkę młodej pary z przeciwnościami losu reprezentowanymi przez przebranych w kostiumy potworów. Weselnicy, zanurzeni w radości, nie zdawali sobie sprawy z nadchodzącego zaskoczenia. Jednak niespodzianka ta przerodziła się w tragedię, gdy przebierańcy porwali pannę młodą, a nasi bohaterowie razem z Kasperem ruszyli w pościg. Po długim czasie przedzierania się przez pola wysokiej pszenicy ostatecznie dotarli na ponury pagórek. Po dotarciu na miejsce byli świadkami makabrycznego zdarzenia. Jedno z przebranych monstrów zabiło uprowadzoną Ludmiłę. Niespodziewaną morderczynią okazała się być Haneczka, znana dotąd jako dziewczyna z czarną wstążką. Zdawała się być w transie, zdeprawowana i wyczerpana. Wzniesienie, podobnie jak samo drzewo, zalała dziwna, zielona mgła wraz z płomieniami. Martwa kobieta przemieniła się w południcę, a złe siły zwabiły upiorne psy. Wiedźmin sprawnie uporał się ze zjawą, a reszta drużyny pozbyła się bargestów. Po zakończonym dramacie wrócili do wioski, zostawiając Kaspera samego pod drzewem.